Program ten jest przeznaczony dla widzów pełnoletnich ze względu na sceny przemocy, wulgarny język, nieuzasadnione sceny nagości. To ostatnie to niekoniecznie, ale robię se margines. Czujcie się ostrzeżeni. Dobra, lecim z tematem. Transformers Legacy Deluxe Class Clampdown, czy jakoś tak. The Walmart Exclusive. No żeby ich... Produkowanie ekskluzywów dla różnych sieci sklepów jest niczym więcej jak dzielenie fanów na lepszych lub gorszych ze względu na dostępność produktów. Wśród fanów jest to zabieg równie pożądany jak godność i szacunek do samego siebie u pracowników korporacji. Ale wróćmy do samej figurki. Jest to kolejny repaint, tym razem Earthrise Red Alerta. W myśl zasady, jak coś się spodobało, to wciskaj to tak długo, aż ludzie wszyscy zaczną tym żygać. Tryb pojazdu to wyczesane w kosmos Lamborghini Countach, któremu zaparkowało w dupsku Diablo. Prawdziwy fab symbol każdego nastolatka lat 80. Tym razem jest to klasyczny pałowóz w kolorystyce pochodzącej z kraju kwitnącej świni. Ta figurka w różnych konfiguracjach jest częściej używana niż topowe gwiazdy porno przed emeryturą. Tryb robota jest to ten sam Red Alert, tylko w upośledzonej kolorystyce. W końcu po co się starać? To tylko ekskluzyw dla amerykańskiej Biedronki. W Polsce będzie równie trudny do znalezienia jak cygan w pośredniaku. Przez to, że jest to Siege w nowym garniturku, już teraz możemy liczyć na luźne stawy spowodowane tłoczeniem tej figurki na potęgę, nie do końca spasowaną talią z maską pojazdu, oczywiście tą nową, czy choćby ograniczoną artykulacją kolan spowodowaną skąpieniem na nowych rozwiązaniach. Z akcesoriów to szklana syrena robiąca za topór, ta jasne, chyba się komuś leki skończyły. Do tego działo na ramię i fajna giwera, jakbyście pogubili już od poprzednich figurek. Chętnie bym zmacał dziada, ale ze względu na dostępność niech spadają. Przemaluję dubla Red Alerta. Figurka będzie dostępna w Narnii i Hogwarcie, tak więc czas start udanego polowania. Jeżeli wam się spodobało, dajcie mi lajka, jakiś komentarz. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, dajcie suba i kliknijcie dzwoneczek. Będzie YouTube was wtedy powiadamiał, kiedy wrzucę jakieś nowe ścieki na kolejne figurki.